Dobrze się bawicie? Nitro to mniejszy materialista niż Kasix? Nieprawda. Co? O, ja materialistką? Ja? Nie. To, że czasami powiem widzowi, żeby dał dychę na streamka, na wsparcie streamerki, to jest jedno. Ale to, że robię dla nich content zawsze za darmo i tylko proszę o włączenie reklam, żeby się reklamy zgadzały, to jest zupełnie normalna rzecz. Ale to nie znaczy, że jestem materialistką. W ogóle co wy tu za brudy wyciągacie w tym momencie? Kontencik to by każdy chciał, ale kupić gry to nie ma komu. Tak, to byłaby nasza inwestycja, oczywiście, że tak. Unban 50 zł to nie jest materializm? Nie, to jest odsiew debili. Ktoś, kto zrozumie swój błąd, wie, że musi ponieść karę i musi zapłacić na przykład te 5 dych, żeby wrócić na czat, a ktoś, kto nie rozumie swojego błędu, to zostanie z banem na zawsze albo sobie zrobi nowe konto. To nie uważam, żeby to był materializm. Dobrze, dobrze, kliknę, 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 no. Hajs robi swoje, no oczywiście, że tak.
To rozchodzimy się.
Jestem materialistką, nie będę tego ukrywać. No przecież powiedziałam to tak na żarty, że to widać.
Jak wrażenie z No Way Home?
Bardzo fajny, polecam się przejść, jeżeli ktoś jeszcze nie był. Taka sprawa tylko, żeby zostać po napisach. Całe kino, nie wiem, nigdy w życiu nie byli ludzie chyba na filmie Marvela, bo całe kino wyszło po scenie, po napisach tej pierwszej, a jeszcze po napisach jest druga. I dlaczego ludzie wychodzą z kina przed końcem napisów? A to było bardzo ważne, co się tam potem wydarzyło. Więc polecam zostać do drugich scen po napisach, jeżeli ktoś się jeszcze wybiera i nie był. Ale film jako taki mi się podobał. Fajnie się oglądało. Tylko że niestety przez to, że tak chętnie i zgrabnie odpisuję wszystkim na Instagramie, to niektórzy postanowili być niemili i postanowili mi napisać spoilery co do filmu, więc ja już niestety wiedziałam, co się wydarzy, zanim poszłam. Niestety. A byłam dzisiaj jeszcze u lekarza na badanie i jest wszystko git ze mną. Znaczy prawie git. Muszę jeszcze jedne wyniki skonsultować, ale badania na ten rok prawie zakończone i jest wszystko raczej mam w porządku, więc przypominam, jeżeli się nie badaliście przez cały ten rok, zróbcie to na początku przyszłego roku. Kobitki, proszę przebadać się tu u góry i tam na dole, panowie, tam na dole, proszę się przebadać raz na rok, by wam wypadało, jeżeli nie byliście. I nie ma, że nie dzięki, nie ma, że się boimy, bo lepiej się przebadać i wiedzieć, że się jest zdrowym, niż się zastanawiać, czy się jest, czy się nie jest. Nie, nie jestem w ciąży. Do ginekologa, stary 144, można chodzić nie tylko jak się jest w ciąży, a powinno się chodzić w miarę regularnie po to, żeby się badać, żeby wszystko było git, żeby kiedyś móc zajść w ciąży na przykład. Zdechnę to zdechnę. Z takim podejściem to na pewno nie będzie z ciebie żadnego pożytku. Ja żart. Co wy macie o te żarty? Dobra, dam wam żart. Opowiedz żart.
Kupiłem swojej córce kamerkę internetową. Dobra informacja jest taka, że połowa pokoju jest zawsze idealnie posprzątana.
O kurwa.
Sergiusz umie prasować ciuchy.
U nas w domu był taki moment, kiedy powiedziałam, że nie będę wszystkiego robić i zrobiliśmy w ten sposób, że ja zanosiłam te rzeczy do pralni, a on dostawał o tyle mniej kieszonkowego, co musiałam zapłacić w pralni za prasowanie.
200 IQ to jest. To jest 200 IQ. Ja nigdy nie prasuję ubrań jak coś. W sensie nienawidzę tej czynności, uważam ją za totalnie zbędną i wystarczy ładnie i równo powiesić na suszarce, roztrzepać je i ułożyć na suszarce tak, żeby wyschły równiutkie i wtedy nie trzeba tego prasować. Dodatkowo jak macie taką suszarkę automatyczną i wyciągniecie z niej cieplutkie, wysuszone rzeczy i wtedy w tym momencie je złożycie, to też ich nie trzeba prasować. Więc jeżeli macie oszczędności i nie wiecie, jaki upgrade do mieszkania sobie zafundować, to jak kupicie sobie suszarkę automatyczną, to wrócicie tu i powiecie: dziękuję, Kasiu, za świetną radę. Dlaczego ja do tej pory w życiu nie miałem suszarki automatycznej? Raz ją będziecie mieć i już nigdy więcej nie będziecie chcieli wracać na zwykłą suszarkę. Ja właśnie zaliczyłam downgrade taki, bo miałam w tamtym poprzednim mieszkaniu miałam suszarkę automatyczną. Tu wróciłam do rozkładania ubrań i znowu mam taki normalny, normalny wieszak. Jest to okropne, nienawidzę tego i kupujemy tutaj też automatyczną suszarkę. Co on tam robi? Nitro mówi, że powinieneś rozstać się ze swoim chłopakiem, źle na ciebie wpływa. Źle na mnie wpływa chyba brak alkoholu, ale to jest zasługa Sergiusza, więc niech się zdecyduje, czego chce od życia, a tym bardziej czego chce ode mnie.
Jakby ja nie jestem ekspertem od Kasix. Uważam, że ona robi robotę, że jest normalną dupą, pije browary, przeklina, ma szacunek do widza. Taki ziomek, poszedłbym z nią na browara. I to, no ta uroda, myślę, że może mieć jakieś znaczenie, ale czy determinujące? Nie, na pewno nie. A no też mówił, że właśnie średniej, dlatego to jej na korzyść wpływa, ale mogłaby być jeszcze ładniejszą dupą i tak samo się zachowywać i wydaje mi się, że nie podziałałoby to na jej niekorzyść.
Co? Mogłabym być jeszcze ładniejsza, nie byłoby na moją, to nie byłoby na moją korzyść, to komplement czy obelga? Że nie jestem za ładna, ale jest git? Tak to mam zrozumieć? Faceci.
Kasix mówi, że jestem wstydziochem.
Ale muszę stanąć w obronie Kubiksa, nie jest wstydziochem. On poszedł fusialki i powiedział kiss or slap. Ja bym się wstydził, nie by było głupio.
Mi też by było głupio. <laughs> Nie wiem, czy tu jest się czym chwalić. I nie wiem, czy to działa na jego korzyść. Jedynym łagodzącym aspektem tutaj byłoby to, że to była impreza, to był finał Ligi Streamerów. Ludzie byli tam raczej pod wpływem alkoholu, więc to go może ratować w tym wypadku.
Żeby Sandra przestała do mnie mówić pani. Jak ja nie słyszę, to oni o mnie mówią Daśka.
Ja do mojej mamy czasami mówię graża albo graszka. A wy mówicie do mojej mamy pani mamo. Mówię graża, nie denerwuj się. Graża jest spoko. Pani mama Kasix ma taki nick na czacie nawet. Założyłam jej konto. Chciałam, żeby miała fajną nazwę konta. Napisałam jej pani mama Kasix. Uważam, że to wybitna nazwa konta. A moja mama często ogląda streamy i czasem jest na czacie. A mama zawsze powtarza, że jest na moim streamie do pierwszego zakrętu, czyli do pierwszego przekleństwa. Później już nie ogląda. Ona tylko wchodzi, patrzy, ile ja mam gości i słyszy pierwsze przekleństwo i wychodzi, bo ona nie może tego słuchać.
To szybko wychodzi. I to zwykle zdążę sprawdzić tylko liczbę widzów i tyle. Ja miałam tą przypadłość, że ja jak zaczynałam streamować, to ja mieszkałam z rodzicami. To była przerwa między semestrami na uczelni i ja wróciłam do domu na zjazd. Starsi widzowie mogą pamiętać, jak moja mama przychodziła do mnie o 4 rano, prosząc, żebym przestała drzeć ryja i przeklinać. A ja wtedy najczęściej siedziałam rozwalona na fotelu, grałam sobie jakieś GTA RP i popijałam sobie wino z kieliszka. I tak wyglądały pierwsze streamy moje tutaj. Mama nie była zadowolona, że tak to wygląda. Nie pamiętam. No to było 3 lata temu i to zwykle odbywało się o 4 nad ranem, tak. Bo ja wtedy streamowałam na komputerze mojego brata. Ja nie miałam nigdy swojego komputera. Nawet jak zaczynałam streamować, to nie miałam swojego komputera, pożyczałam tylko od brata i mój brat jak kończył grać, to dopiero wtedy mogłam ja iść sobie pograć na jego komputerze i mogłam odpalić streama z jego komputera. I jeszcze mój brat za całe wakacje, za które on mi, wiecie, udostępniał swój komputer, dostał chyba 20% tego, co ja zarobiłam przez wakacje. Za to, że mi udostępnia kompa. Młody to był pierwszy menadżer, jakiego miałam. Zgarniał 20% za nic nie robienie. <laughs> Yellow Card napisałeś coś, że Arkwell czytasz czat. Byłam kiedyś u Meduzy na czacie, który teraz streamuje na Twitchu. Meduza siedzi na streamie, gada coś, gada i ktoś napisał właśnie do niego: Arkwell, czytasz czat? I Meduza przez 5 minut tłumaczył, że on nie nazywa się Arkwell, tylko nazywa się Meduza i tłumaczył ludziom, że on wcześniej robił, miał kanał na YouTubie i on jest popularny na YouTubie, a że teraz streamuje tu na Twitchu i on nazywa się Meduza, a nie jest Arkwell. <laughs> No było takie super. <laughs> Domofon, k***wa, faktycznie. Ty, ale wy macie k***wa słuch.
Gdzie jest jedzenie?
Ty masz k***wa zapłon jakiegoś... <laughs>
Był domofon? <laughs> Co? Już zjadłaś?
Nic, nieważne.
Jest? Co? Wołałaś mnie?
Nie, domofon dzwonił k***wa jakieś 4 minuty temu.
Ale...
Ja już zdążyłam wpuścić pana. Jedzie teraz windą.
A!
Ej, czat, nie są razem?
Jaką wagę może mieć ogórek? Mamy tutaj przygotowaną. Pamiętam, że kupiłem sobie wtedy za to mój pierwszy telefon. 170 euro kosztowała, czyli jakieś 5 dni, 5 dniówek takich.
Jak zaczynasz swoją pierwszą pracę dorywczą, albo wakacyjną, albo no jakaś twoja pierwsza taka praca, to albo przeliczasz, jeżeli dostajesz dniówkę, to wszystko, co kupujesz, przeliczasz na swoje dni pracy, a jeżeli dostajesz stawkę godzinową, to na godziny pracy. Dopiero jak idziesz do innych prac później, to może ci się to odklei, ale ja miałam tak, że mega długo, pamiętam, przeliczałam wszystko na dni mojej pracy jako kelnerka. Ja tam dostawałam 60 zł dniówki i potem cokolwiek kupowałam, mówię, o, to są 2 dni mojej pracy. To To są 4 dni. O, a to na to bym musiała pracować 20 dni, żeby to kupić. Też tak miałem. No, tak trochę w głowie jest, że tak bardziej wartościujesz te rzeczy, bo dopóki nie pracujesz, na przykład, nie wiem, dostajesz kieszonkowe albo coś, w ogóle tego tak nie liczysz. Ale taką wartość pieniądza to się docenia właśnie przy pierwszej pracy. Taką, to jest faktycznie godzina mojego czasu, mojego wysiłku albo mojej pracy, albo muszę na to poświęcić czas, żeby dostać tyle pieniądza i dopiero wtedy sobie wyrabiasz takie wyczucie. Dlaczego Kasix 909? Samo Kasix było zajęte, a 909 to końcówka mojego numeru z gadu gadu i łatwo się to wpisuje na klawiaturze. A propos tego, napisał do mnie jakiś gościu i jakiś tam nick i końcówka 909 i napisał do mnie, on sobie zdaje sprawę, że używam tego nicku dłużej, ale dla niego ten nick jest bardzo ważny i czy mogłabym zrezygnować z końcówki 909, bo on jej używa. Chłop miał 10 followów i mam nadzieję, że to był żart. Możesz mówić albo coś. Remo!
Halo!
Potrzebuję pomocy!
Cały czas do siebie mówiłem, ty mnie słyszałaś?
Nic nie mówisz, tylko pingujesz.
A teraz mnie słyszysz?
Tak.
Cały czas do ciebie kurwa mówiłem.
Nic do mnie nie mówiłeś!
Discorda kurwa, ja będę <laughs> opinię na Google. Nie no, na drugi przycisk mam ustawione mutowanie i chcąc się zmutowałem, sorry. Halo?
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 Przestań, słyszycie?
Halo?
Kurwa, przejdę się tam?
Halujesz?
Nie, przejdę się tam do ciebie zaraz, a ci...
Halo? Nie żartuję jak coś.
Nie, jednak się do ciebie... Dobra, jednak się do ciebie nie przejdę, będę cię ignorować tak samo jak ty mnie. Tylko nie wiem, czy tego chcesz i zdajesz sobie z tego sprawę.
Halo? No przecież widzę, że się ruszasz, no już nie żartuj.
Klamka zapadła.
Halo, halo, a teraz? Słychać mnie? Halo!
Przejdź się do niego. Przecież to on rżnie głupo, przecież dobrze wie, że go słychać. Potrzebuję rewolweru. Ty gnoju. Ja p***dolę, no. Nie wytrzymam! No ale...
Ty kończysz lala tego streama? 7 godzin w robocie jesteś.
Otworzysz mi?
Daj, otworzę.
Poczekaj!
Trzeba mieć paznokcie.
No to mi otwórz.
A czemu ja mam mieć paznokcie? To aż tak się zamieniliśmy?
Testosteron mi wysoki wyszedł.
No zauważyłem właśnie. Na rękę ze mną wygrałaś.
Nie, ale na nogi z nim wygrałam.
Te badania to muszę sprawdzić, bo ty też miałeś na badaniach tak, że miałeś takie do góry albo w dół i to oznacza, czego się ma za mało albo za dużo?
Ty robiłeś tylko morfologię, ty miałeś dużo takich rzeczy?
No w chuj miałem właśnie, ja myślałem, że...
Ja
Ja myślałem, że jakieś kurwa level upy dostałem, bo ja patrzę, a wszystko mam w górę w chuj, nie? Wszystkiego mam za dużo. Ja nie wiem, czy oni dwa razy jakoś tych badań nie zrobili. A to źle?
W chuj źle. Zaraz zobaczę te twoje wyniki.
Ale ja miałem, sprawdzałem co to ja miałem tylko te z odpornością, mam za dużo odporności.
Nie można mieć za dużo odporności.
No mam te, co są od odporności.
Nie drzyj ryja.
Leukocyty to jest jedna rzecz, której miałem za mało. To jest jedna strzałka w dół. Miałem chyba z trzy rzeczy tylko, które nie miałem w ogóle strzałki.
Kończę stream, bo drzesz kurwa ryja.
Reszty miałem dużo strzałek.
Czemu ty tak krzyczysz?
Mam wyjść?
Tu jest echo straszne w tym pokoju. Nie możesz tak drzeć chujoro.
To też jest echo. Dlatego nie będę tak głośno stukać, bo jeszcze się odbije. To się nazywa akustyka. Dobra, ja wychodzę.
Nie, to ja wychodzę.
No gdzie idziesz?
Daleko. Proszę zakończyć moją transmisję.
Dobra.
Na roczat.
Ciekawe, jak ja tu wyglądam. Tylko potrzebuję słuchawki. Weź nie ściągnij. Ha, będę znowu kokos. Dobra, no to jakby to... Gdzie masz myszkę w ogóle? Nara.